Zastanówmy się przez chwilę, dlaczego szkoły uczą tak mało, jeżeli w ogóle o pierwszej zaawansowanej cywilizacji na naszej planecie. Szczególnie, gdy ta cywilizacja ujawniła przed ludzkością tak wiele rzeczy, z których korzystamy do dzisiaj. Niektóre z nich to nowoczesny kalendarz oparty na fazach księżyca, zasady matematyki i geometrii, koło, pług, systemy nawadniające czy regulacja rzek. Pozostawili po sobie pierwsze utrwalone przekazy słowne, a to potwierdza używanie języka podobnie jak robimy to obecnie. Dlaczego więc nie mówimy więcej o tej zaawansowanej i wpływowej cywilizacji? Skąd aura tajemnicy wokół Sumeru, starożytnej krainy leżącej w południowej części Mezopotamii, czyli dzisiejszego południowego Iraku? Zastanówmy się, czy pomijanie historii Sumeru może być celowe. Ta starożytna cywilizacja, która jak wspomniano wcześniej dokonała wielu odkryć w tak odległych czasach, pomimo niezbitego faktu swojego istnienia traktowana jest jak legenda czy mitologia. Jeśli nauka zaczyna potwierdzać istnienie Sumeru i potwierdza autentyczność sumeryjskich przekazów pisanych, istnieje szansa, że powszechnie uznawana historia pochodzenia naszego gatunku może okazać się inna. Bezowocna debata między naukowcami na temat historii i ewolucji człowieka może wreszcie się zakończy. Zobaczmy więc, co pierwsza cywilizacja zapisująca swoje dzieje mówi o naszej historii. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku brytyjscy archeolodzy odkryli w południowym Iraku czternaście glinianych tabliczek. Dziś wiemy, że są to najstarsze znane przykłady pisma i pochodzą z dwudziestego czwartego wieku przed naszą erą. Historie na nich zapisane mają wiele wspólnego z innymi starożytnymi świętymi pismami i rzucają nowe światło na wiele z nich. Opowiadają między innymi o ojcu wszelkich początków oraz najwyższych istotach, mówią o Adamie i Ewie z ogrodu Eden jak o istotach pozaziemskich. Pierwsze dwie tabliczki wyjaśniają, kim byli i skąd pochodzili. Tabliczka trzecia mówi o sześciu dniach stworzenia lub osiedlenia Adama i Ewy na ziemi. Później dowiadujemy się, w jaki sposób istoty ludzkie zostały genetycznie zaprogramowane. Technologia Sumeru także pochodzi od istot pozaziemskich. Zobaczmy, cóż jeszcze Sumerowie mieli do powiedzenia o naszej historii. Oto wybrane legendy z czternastu tabliczek i ich podobieństwa z innymi starożytnymi źródłami. Według sumeryjskich przekazów czterysta czterdzieści pięć tysięcy lat temu bogowie stwórcy, bo tak byli nazywani, przybyli na ziemię. Jedynymi mieszkańcami ziemi były dzikie, nieudomowione zwierzęta oraz wcześni przodkowie człowieka. Istoty te nazywane były anunnaki, czyli ci, którzy z nieba przybyli na ziemię.
Anunnaki zamieszkiwali odległą planetę zwaną Nibiru, która pojawia się w naszym Układzie Słonecznym raz na trzy tysiące sześćset lat. Opisują planetę Nibiru jako podobną rozmiarem do Ziemi, z atmosferą obfitującą w tlenek żelaza, a to sprawia, że jeziora i rzeki wydają się czerwone. Następnie dowiadujemy się, że atmosfera Nibiru zaczęła się pogarszać i stała się miejscem niezdatnym do życia. Aby przywrócić równowagę w atmosferze Nibiru, Anunnaki potrzebowali jednego ważnego elementu, czyli złota. I faktycznie istnieją dowody na to, że nanocząstki złota mogą być wykorzystywane do naprawy uszkodzonej warstwy ozonowej. Złoto chroni także przed promieniowaniem, a złota folia jest wykorzystywana na stacji kosmicznej. Podczas gdy wiemy o ośmiu planetach w naszym Układzie Słonecznym, istnieją spekulacje o dwóch kolejnych planetach o zmiennej orbicie. Wskazują na to obliczenia potwierdzające istnienie obiektów o dużej sile grawitacyjnej. W październiku dwa tysiące siedemnastego roku NASA opublikowała artykuł zatytułowany Superziemia, która przyszła na kolację, mówiący, że istnieje aż pięć różnych linii dowodów obserwacyjnych wskazujących na istnienie dziewiątej planety. Zakładając, że dziewiąta planeta nie istnieje, pojawia się więcej problemów niż przy potwierdzeniu tej teorii. Anunnaki po przybyciu na Ziemię byli w stanie żyć setki tysięcy lat. Od razu po pojawieniu się na Ziemi w Zatoce Perskiej utworzyli osadę górniczą nazwaną Eriduk, czyli Stacja Ziemska jeden, pod dowództwem Enkiego. Nie przybyli sami, przywieźli jeszcze jedną rasę pozaziemską, Igigi. To podrzędna rasa górników niewolników, która była wykorzystywana w kopalniach złota. Te opowieści są zbieżne z innymi przekazami z babilońskich tabliczek z osiemnastego wieku przed naszą erą. Czytamy tam, gdy bogowie podobni do ludzi trudzili się pracą, dźwigali ciężary, a trud ich był wielki, wielcy Anunnaki zmusili Igigi do podjęcia trudu. Po wiekach niewoli Igigi zbuntowali się wierząc, że mogą pokonać swoich ciemiężycieli. Klęska niemal całkowicie unicestwiła buntowników, pozostawiając jednak Anunnaki bez siły roboczej. Nie mogąc zastąpić Igigi, władca planety Nibiru, Bóg Anu rozkazał swojemu synowi Enkiemu genetycznie zaprojektować nową rasę niewolników. Na tyle inteligentnych, żeby byli w stanie wykonywać prace zlecone przez Anunnaki, ale w pełni podporządkowanych bez genu wolności. Proces tworzenia genetycznych niewolników został szczegółowo opisany w Atrahasis. Enki w tym procesie stworzył szereg unikatowych stworzeń, a to doprowadziło go do celu, powstała hybryda Homo erectusa z samymi Anunnaki, hybrydę nazwano Homo sapiens. Tabliczki podają, że pierwszym człowiekiem był Adamu.
W języku hebrajskim słowo Adam to człowiek. Anunnaki rozkazali nowemu gatunkowi Homo sapiens pracować w kopalniach oraz innych miejscach w ówczesnej Mezopotamii. Semickie słowo awot, czyli kult, oznacza dosłownie pracuj dla. Wczesny człowiek nie miał innego wyjścia, jak tylko pracować, czyli czcić swoich bogów. Według piktogramów i tekstów Anunnaki, których znamy, żyli przez wiele stuleci. Byli gigantami w porównaniu z nami. W zamian za służenie Anunnaki nasi przodkowie otrzymywali wykształcenie akademickie i techniczne oraz umiejętności społeczne. To wszystko możemy znaleźć na tabliczkach. W początkowym okresie niewolnicy byli bezpłodni, następnie, kiedy zapotrzebowanie na siłę roboczą wzrosło, Enki przeprojektował nasz gatunek w kierunku możliwości rozmnażania. To później doprowadziło do przeludnienia, więc wielu ludzi zostało wygnanych z bezpiecznych miast, dając początek opowieści o ogrodzie Eden i historii wygnania z raju. Gdy ludzie ewoluowali i stawali się bardziej inteligentni, dochodziło do łączenia w pary z Anunnaki. Dzieci, które powstały w wyniku zakazanych związków między rasami, nazywano Nefilim lub gigantami dawnych. Tabliczki mówią, że te praktyki rozwścieczyły Enlila, przywódcę Anunnaki w tamtym okresie, który był także bratem Enkiego. Enlil chciał mieć pewność, że żaden człowiek nigdy nie dojdzie do władzy i nie będzie mógł rządzić. Naturalnie krzyżowanie zwiększyło to ryzyko. Jednak to było poza jego kontrolą, populacja ludzka urosła w siłę w kolejnych tysiącleciach. Niestety ten stan nie potrwał długo, podczas jednego z trzy tysiące sześćsetletnich cykli orbitalnych planeta Nibiru spowodowała spustoszenie na Słońcu i na Ziemi. Warto wspomnieć, że planeta Nibiru jest również nazywana Niszczycielem w księdze Kolbrin, w Ewangelii odnalezionej w Szkocji, która została pominięta w głównym tekście biblijnym, podobnie jak zwoje z nad Morza Martwego. Oto cytat z tej Ewangelii: ludzie zapomnieli o dniach Niszczyciela. Tylko mądrzy wiedzą, dokąd się udał i że powróci w wyznaczonym czasie. Niszczyciel, jego kolor jest jasny i ostry, i ciągle zmieniający się, niestabilny ma wygląd i ostry jego płomień. Z jednej strony księga Kolbrin relacjonuje przejście Nibiru bez szkód dla naszej galaktyki, to tabliczki sumeryjskie opisują to jako katastroficzne wydarzenie. Jak czytamy najpierw, czarne plamy pojawiły się na powierzchni Słońca, pole magnetyczne Ziemi stawało się słabsze, temperatura wzrosła, a czapi lodowe zaczęły się topić. To wydarzenie nazywamy dzisiaj potopem lub wielką powodzią. Jak czytamy, przez kilka dni przed dniem potopu ziemia dudniła, jęcząc jak z bólu. Na noc przed nieszczęściem, w niebiosach, widziano Nibiru jako świecącą gwiazdę.
Zgodnie z tabliczkami Enlil dostrzegł nadchodzącą katastrofę jako okazję do uwolnienia planety od ludzi, których uznał za niegodnych. Następnie Enlil powrócił na Nibiru, ale wielu Anunnaki postanowiło zostać, będąc świadkami potopu i zniszczenia. Czytamy dalej, potem nastała ciemność w ciągu dnia, a w nocy księżyc, jakby przez potwora został połknięty. Ziemia zaczęła się trząść z siłą wcześniej nieznaną. W blasku świtu z horyzontu wyłoniła się czarna chmura. Poranne światło zmieniło się w ciemność. Potem rozległ się huk toczącego się grzmotu, a błyskawice rozświetliły niebo. Tego dnia, w tym niezapomnianym dniu, z rykiem rozpoczął się potop. W tym momencie ogromne pokrywy lodowe południowego bieguna zderzyły się i przesunęły się do oceanu. To wywołało tsunami zalewające między innymi kopalnie złota w Afryce Południowo-Wschodniej. Fala płynęła dalej na północ, aż zatopiła miasto Eden, jedne z pierwszych osiedli Anunnaki na Ziemi, obecnie położone na południu dzisiejszej Zatoki Perskiej. Świadkiem kataklizmu był Enki, który czuł współczucie dla swoich dokonań, polecił wybranym jednostkom zbudować łodzie. Wśród tych nielicznych ludzi był Ziusudra, znany u nas jako Noe. Rozpętała się wielka burza z ulewnymi deszczami. Fala powodziowa przetaczała się przez oblicze ziemi przez siedem dni, ale ulewne deszcze trwały jeszcze czterdzieści dni i nocy. Historia potopu jest zarejestrowana przez niemal każdą cywilizację na naszej planecie. Próbki lodu rdzeniowego pobrane z Grenlandii i Antarktydy ilustrują, że w szczytowym okresie ostatniej epoki lodowcowej poziom morza był o sto trzydzieści metrów niższy niż obecnie. I co ważniejsze, istnieje jednoznaczny dowód szybkiego wzrostu poziomu oceanów. Po potopie rozpoczęła się odbudowa nowego portu kosmicznego, tabliczki opisują, jak Anunnaki budowali swoje budynki zgodnie z położeniem gwiazd. Wiemy od dawna, że piramidy są w rzeczywistości znacznie starsze niż pierwotnie myślano, podobnie jak inne starożytne pomniki, które często są umiejscowione podobnie jak rozkład gwiazd na nieboskłonie. Kiedy Anunnaki w końcu opuścili Ziemię, ich wpływy dotarły do każdego zakątka świata, od Mezopotamii, przez Indię, do Ameryki Południowej. Zanim odeszli, przekazali naszym przodkom cenną wiedzę, dzięki której w krótkim czasie ludzkość wykonała niewyobrażalny skok cywilizacyjny pozwalający stworzyć wysoce zorganizowaną kulturę. Anunnaki nauczyli Sumerów swojego stylu życia i pomogli ustanowić monarchię. Królowie ziemscy mieli działać jako wysłannicy Nibiru i rządzić ludźmi według starożytnych zasad.
Bez wiedzy człowieka, królewskie linie krwi zostały genetycznie zmanipulowane przez Anunnaki. To z kolei tłumaczy silną awersję wyższych klas do wchodzenia w związki z przedstawicielami niższych klas. Niektórzy spekulują, że Anunnaki złudnie zdołali opanować Ziemię poprzez ustanowienie selekcji między ludźmi, dzieląc ich na klasy, a podziały klasowe widoczne są nawet w naszych czasach. Inni spekulują, że jak wskazują tabliczki, Nibiru może ponownie zbliżyć się do naszej planety i wtedy Anunnaki powrócą i przywrócą władzę nad rasą niewolników, którą stworzyli. To wyjaśniałoby tajemnicę wokół spisanej sumeryjskiej historii. Tak czy inaczej nieubłagalnie zbliżamy się do momentu pojawienia się w naszym sąsiedztwie planety Nibiru zgodnie z trzy tysiące sześćsetletnim cyklem.